Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Z dzisiejszej talii przesłania dla Ciebie od Twojej duszy wylosowana karta to Glück und Liebe ver, äh, vermehren sich, wenn man sie verschwendet. Czyli um, szczęście i miłość um, powielają się, jeżeli człowiek je roztrwania. A to oznacza bądź łaskawy i szczodry i hojny dla otaczających cię ludzi, jeżeli chodzi o e, akty życzliwości, e, akty miłości, e, jeżeli przynosisz komuś szczęście, e, jeżeli dasz e, przechodniowi e, leciutki, ale, ale bardzo przyjazny uśmiech po drodze, to te wszystkie takie małe, delikatne rzeczy, które pokazują otaczającemu cię światu, że jesteś życzliwie do niego nastawiona, z życzliwością, z przyjaźnią, z łaskawością do ludzi, z jakimś małym aktem miłości do bliźniego wychodzisz do ludzi, to jeżeli rozdajesz takie drobne e, akty miłości do bliźniego, to to do ciebie po prostu wróci z, z zwiększoną siłą, jakością i wielkością. Czyli wszechświat zachęca cię do tego, żeby być życzliwym i łaskawym dla bliźniego. No i oczywiście też, jeżeli chodzi o twoją najbliższą rodzinę, twój mąż, twoje dzieci, twoi rodzice, twoi kuzyni, bądź życzliwa. <laughs> I wtedy ta życzliwość po prostu do ciebie wróci. Może niekoniecznie ze strony osób, wobec których jesteś życzliwa, tylko po prostu e, przyjdą inne osoby, które podarują ci taki ładunek życzliwości, taki akt łaskawości. Dla tego kogoś będzie to drobną przysługą, a dla, a dla ciebie będzie to e, milowym skokiem naprzód i popchnie twoją karierę, twoje samopoczucie na zupełnie inny, dużo, dużo wyższy poziom. Także wy, wy możesz sobie myśleć, że takie małe akty życzliwości wobec bliźniego dla ciebie są mało znaczące, ale ta osoba, którą spotykasz i której podarujesz przyjazny uśmiech, może właśnie akurat tego potrzebuje, może akurat w takim dołku się znajduje, że życzliwego uśmiechu od przechodnia potrzebuje, żeby się podnieść z powrotem, postawić na nogi. Miłego dnia Wam życzę. Pa!